Elo Żelo 320, oto ja, Marcin Klocek, bo ha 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 ha, tak więc plany się trochę pozmieniały. Miałem wam pokazać, jak zrobiłem portal do zasiedniego Rodrodo, aczkolwiek nie chciał działać. Miałem się również przejść do największej firmy produkującej żarcie w obrębie mojego regionu, aczkolwiek z tego zrezygnowałem, gdyż nie mają czasu. Postanowiłem zrobić dzisiaj dwie rzeczy, a jeżeli starczy mi czasu, to również trzecią. Tak więc dziś jest u mnie pewien wyjątkowy gość, z którym zrobimy sobie dzisiaj krótki wywiadzik. To było już we wcześniejszych planach, aczkolwiek on zawsze ma czas. Dobra, prawie zawsze, ponieważ z robotami miałem dużo do czynienia. Zapytam się go dzisiaj o 5 rzeczy. Przywitaj się Zdziszek. I co? Aha, mówi, że ma straszny ból gardła i będzie mi szeptał do ucha. Dobra, tak więc pytanie number one. Ile kosztuje najtańszy robocik? Mówi, że 2000. To taki mały zgret, który otworzy ci dolne drzwi od lodówki. A jeżeli zamrażalnik masz na gorze, to masz problem. Dobra, pytanie drogi. Ile robotów produkują w jeden dzień? Średnio 10. Ale to zależy od typu. Czy mają sponsora? Nie, ale osobiście polecają sieć sklepów Goryl Express. Ja zresztą też. Czy są na nich skargi? Czasami roboty mogą odmawiać posłuszeństwa i nie zawahają się ogryźć delikwenta gdziekolwiek. Najczęściej to w tyłek. Pracują nad tym. No i oczywiście ostatni już pytanie, czy dacie mi coś za darmo? Dali mi 5 zł cisza. Wow. Aha, no i już ogarnąłem, że WoW to się czyta wow. Dobra, żegnam się już z panem Zdzisławem. Teraz przyszedł czas się troszkę oprodzić, gdyż będziemy gotować. Tego nie było we wcześniejszych planach, ale mam to gdzieś, pokażę wam, jak zrobić pisankę. Hora. Dobra, tak więc według mojej baboni potrzebujemy jajka, garnek, farbki oraz dostęp do wody pitnej. Aha, no i oczywiście gaz, z którym mam ostatnio problemy, gdyż nie mam czym zapłacić. Ale co ja gadam, mam to wszystko na własną rękę. W końcu mieszkam na farmie, lol. Dobra, tak więc jajek nie mamy, to użyjemy arbozika. Farbki są, garnek jest. Dobra, tak więc zacznijmy to w końcu, aż mi ślinka cieknie. Dobra, wsadzamy jaja, arboza, do garnka i gotujemy przez tyle czasu. Chwile nie będą za gorące. Dobra, chyba rozumiem. Uju, po dłuższym czasie gotowania chyba możemy już to wyjmować. Uju, no i malujemy. A tak w ogóle macie okazję zobaczyć teraz moją kuchnię, gdyż w specjalu na trzech widzów była w remoncie. Zresztą, w filmie też mogliście ją zobaczyć, ale wtedy byłem taki ubogi. Ok, no to mamy pisankę. Teraz ja ją wszamię, ale wy zostawcie sobie do kościoła. A co to? O cholera. No to jestem dzisiaj bez obiadu. Dobra, mam nadzieję, że wam się jajeczka nie potłuką, a może arbozy. Kto wie, mam dziwne przeczucie, że to zdanie było dziwne. Tak czy inaczej, o korna, mamy gości. O, pan listonosz, a co to? O, to liścik od baboni. Chwila korde, że jak? Aha, to napisał mój porąbany brachol i teraz to mnie strollował, jak to mówią, co za otyty grobas jeden. Dobra, to by było na tyle, ale że jeszcze się zmieściliśmy, to dodam wam coś do świąt BN, czyli bożonarodzeniowych. Wiem, że już po, ale filmik jest zaległy, więc w każdej chwili przed świętami, ale to takimi odpowiednimi możecie go sobie włączyć i zobaczyć, czyż nie? Tak więc dzisiaj zaśpiewam wam kolendę. Ci i hanoc, święta noc, O ho ho ho, nie, to nie Mikołaj, to moje gardło nie nadające się do śpiewu. Chyba też będę jak Zdziszek musiał się odać do lekarza, a wy jeśli chcecie, posłuchajcie sobie mozy w tle i czekajcie na moje minecraftowe przygody. Pa pa pa, ała a, aha, no i oczywiście firma od Jadełka pozdrawia i przeprasza za problemy. Akurat tutaj przyszli, ale tylko po to, aby się przywitać. Dobra, posłuchajcie sobie muzyki, może nawet i przy wigilijnym stole, a ja już się wyciszam, nara.